Jeśli szukasz sprężarki do swojego garażu albo małego warsztatu, to mam dzisiaj dla Ciebie bardzo fajną propozycję. Sprężarka tłokowa marki Adler A D czterysta V na pięćdziesiąt na trzy to jest sprężarka w systemie V, czyli dwutłokowa, pięćdziesiąt litrów zbiornik, no i oczywiście na dwieście trzydzieści woltów. Cylindry w naszej sprężarce wykonane są z żeliwa, posiada dwa wyjścia robocze, ciśnienie to dziesięć bar, no i oczywiście jest to sprężarka olejowa, macie bardzo łatwy dostęp do sprawdzenia stanu oleju. Cena tego urządzenia w naszej promocji to teraz dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli za niecały tysiąc możesz sobie kupić naprawdę bardzo porządną sprężarkę. A gdzie ją kupić? Zapraszam na w w w kropka okruch kropka p l. Jak wpiszesz sobie sprężarka A D czterysta, wyskoczy Ci jako pierwsza na naszej stronie, lub zapraszam do naszego sklepu w Brodnicy przy ulicy Kolejowej jeden.